Partnerem programu jest firma EcoServ, innowacyjne technologie dla ochrony środowiska. To stabilny i nowoczesny pracodawca z powiatu koneckiego. Nieświń, ulica Kielecka trzy i.
Mieszkańcy powiatu koneckiego będą mogli wziąć udział w Marszu Niepodległości. jedenastego listopada Starostwo Powiatowe w Końskich zaprasza na wspólne uczczenie jednego z najważniejszych świąt patriotycznych w Polsce.
Już jedenastego listopada zapraszamy Państwa na Marsz Niepodległości Powiatu Koneckiego. To jest taka tak naprawdę nasza pierwsza inicjatywa, jeśli chodzi o Marsz Niepodległości w Końskich. Ruszamy o godzinie czternastej trzydzieści spod starostwa, następnie ulicami Końskich. Każdy może przyjść, zapraszamy całe rodziny w tym dniu. Bądźmy wszyscy Polakami, bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy spod biało-czerwonej flagi.
Uczestnicy wyruszą spod Starostwa Powiatowego i ruszą w kierunku ulicy Warszawskiej. Na trasie mijać będą kolejno budynek Domu Pomocy Społecznej, gdzie mieściły się dawne koszary, budynek, gdzie mieściła się Polska Macierz Szkolna, pomnik wdzięczności stojący w miejscu dawnej cerkwi, budynek dawnego starostwa, siedzibę Koneckiego Gimnazjum Kuźni Bohaterów i budynek Komendatury Wojsk Austriackich. Zwieńczenie marszu będzie miało miejsce na placu Kościuszki w samym centrum miasta.